Praktyka ustawień systemowych pokazuje, że pieniądze są pomostem łączącym nasze życie z sytuacjami naszej rodziny z przeszłości. Najczęściej problemy finansowe wskazują na powtarzanie losu kogoś z członków rodu, na lojalność wobec przodków, na duże straty w rodzinie pochodzenia, na zmarłe, poronione, abortowane dzieci z naszego systemu, na nasze zamknięcie się na branie, na ruch do śmierci, bardzo często na przekonania, które sprzedali nam nasi przodkowie, rodzice czy Kościół. Pieniądze patrzą też na spadki, które czasami niosą tak duże obciążenia, że nie jesteśmy w stanie ich udźwignąć. Patrzą się również na tragiczne śmierci członków rodziny i na wiele innych rzeczy. Reprezentant pieniędzy w ustawieniu bardzo szybko wskazuje przyczyny problemów finansowych. I kiedy uzdrawiamy tę sytuację, możemy powiedzieć do reprezentanta pieniędzy: dziękuję za Twoją służbę. Teraz możesz być po prostu pieniędzmi. Możesz sama spróbować popracować z tym tematem, z tematem pieniędzy. Na przykład sprawdź swoje główne przekonanie odnośnie pieniędzy. Przypomnij sobie zdania słyszane w rodzinie, w otoczeniu od najmłodszych lat. Na przykład pieniądze nie dają szczęścia. Pieniądze są brudne. Ciągle mi ich brakuje. Nigdy nie miałam pieniędzy i żyję. Nie stać mnie na to. Bogaci to złodzieje. Tylko ciężka praca daje pieniądze. Albo muszę się zachorowywać na śmierć, żeby cię utrzymać. A potem weź dwa krzesła, usiądź na jednym, a na drugim w wyobraźni zapraszaj po kolei osoby, od których usłyszałaś te negatywne zdania i te negatywne przekonania odnośnie pieniędzy. Patrz na tę osobę i powiedz do niej: to twoje przekonanie, to przekonanie, które niosłam, które podążyło za mną do dorosłości, jest twoje. Uśmiechnij się życzliwie do tej osoby i powiedz: niosłam je chętnie, ale teraz chętnie i z miłością ci je oddaję. Proszę, patrz na mnie życzliwie, kiedy będzie mi się powodziło z pieniędzmi. I spróbuj tak zrobić z każdym negatywnym zdaniem, które sobie przypomniałaś, które rezonuje z tobą odnośnie pieniędzy. Możesz też nie pamiętać, kiedy i od kogo usłyszałaś takie przekonanie. Zaproś wtedy kobietę albo mężczyznę i powiedz do niej, do niego to, co do członków rodziny.
Możesz również w inny sposób popracować ze swoim kłopotem finansowym. Postaw naprzeciwko siebie dwa krzesła. Na jednym połóż poduszkę symbolizującą Twój problem finansowy i usiądź na krześle naprzeciwko. Popatrz z miłością, ale też z ciekawością na ten problem. Wejdź w pole serca, możesz dotknąć ręką okolic serca i powiedz do niego: widzę Cię. Nie wiem jeszcze, co chcesz mi przekazać, ale dziękuję, że jesteś. Daję Ci miejsce i czas. Proszę, prowadź mnie, ja poczekam. I posiedź tak chwilę. Możesz zamknąć oczy, wsłuchać się w swoją intuicję. Może serce od razu Ci podpowie, gdzie należy patrzeć. Wtedy będziesz mogła powiedzieć do tego, co się pokaże: Twoja służba skończona. Dziękuję, że byłeś. Ale jeśli nic Ci się nie pokaże na dany moment, od razu, to popracuj z tymi zdaniami przez kilka dni i bądź bardzo uważna na to, co dzieje się wtedy z Twoimi finansami i co będziesz zauważać w otoczeniu przez te kilka dni. Powodzenia!